To 3, 2, 1, start. I zaczynamy z tematem trochę poważniejszym, a jednocześnie chciałabym zebrać trochę wszystkie pytania, które były też do tej pory w ogóle, nie? Które pisaliście tam w okienku. Zapraszam do pisania na bieżąco, ponieważ ja nie będę mówić dzisiaj tak stricte o jakichś formalnościach i tak dalej, więc myślę, że możemy spokojnie dygresować tutaj pytaniami, czy dygresjami po prostu, waszymi opiniami, tym co piszecie, bo jakby bardziej będę odpowiadając na te pytania, które pozostały, będę tak bardzo też mówić o tym, jak to wygląda i o moim też zdaniu w tej kwestii, niż to, żeby, wiecie, w jakimś ciągu trzeba powiedzieć jakieś procedury, jak one wyglądają i dla spójności wypowiedzi, żeby tego nie rozkładać, to dzisiaj można w międzyczasie dygresję wbijać. Ale tytułowe pytanie, które też będzie jakby na okładce <laughs> tego live'a i to, od czego chciałam zacząć, to jest bardzo ciekawe pytanie, które brzmi tak. Czy zgromadzenie może odmówić... O nie, przypomniałam sobie, że mam otwarte drzwi. Ale może dobra, może nikt nie wpadnie do domu i nie zrobi nam, nie będzie tutaj hałasu. Próbujemy dalej. Mam nadzieję, że nie będziecie słyszeć żadnych hałasów. Czy zgromadzenie może odmówić przyjęcia prośby o odejście, bo na przykład ponieśli koszty czyichś studiów? Spróbuję rozdzielić to na dwie rzeczy. Czyli pierwsza jest taka, czy zgromadzenie może odmówić przyjęcia prośby o odejście? Otóż może. Może odmówić przyjęcia prośby o odejście, może odmówić przyjęcia prośby o eksklaustrację. Prawda jest taka, że w obecnej sytuacji funkcjonowania, tak jak struktura zgromadzeń zakonnych, szczególnie żeńskich, obecnie funkcjonuje, przełożeni mają władzę tak naprawdę absolutną, mogą wszystko, więc mogą również odmówić przyjęcia prośby o odejście. Przez te kilka lat działania centrum ja raz spotkałam się z taką sytuacją i w ogóle sprawa się działa też na misjach poza granicami Polski, więc tak dosyć to wtedy poważnie dla tej osoby brzmiało, no ale to ogarnęliśmy. Może na takiej podstawie, że właśnie przełożeni mają prawo do wszystkiego. Tak naprawdę. I nie do końca muszą się tłumaczyć. W sensie w ogóle się nie muszą tłumaczyć. Mogą powiedzieć, że nie i się nie tłumaczyć.
Pytanie też jest, czy to jest kwestia prośby, przyjęcia prośby, czyli jakby wiecie, dokumenty, który nazywa się prośba o odejście, czy tam prośba o eksklaustrację, czy mówimy tutaj o takim dokumencie, że one po prostu odmawiają przyjęcia tego dokumentu i wtedy jest kwestia wysyłania tego dokumentu bezpośrednio do Stolicy Apostolskiej, czy w sumie do dykasterii, jeżeli chodzi o odejście. Czy na przykład przełożona regionalna, prowincjalna odmawia przyjęcia prośby, czyli znowu mówimy o tym dokumencie prośby eksklaustracji i wtedy wysyła taka zainteresowana siostra, wysyła to bezpośrednio do najwyższej władzy, czyli generalnej. Więc pytanie, czy ktoś, kto zadał to pytanie, miał to na myśli, że ktoś odmawia przyjęcia tego dokumentu, czy to, że ktoś odmawia przyjęcia po prostu tej kwestii odejścia, zgodzenia się na odejście danej osoby. I teraz, o ile przy eksklaustracji jest to utrudnione, bo przełożone mogą nie zgodzić się na eksklaustrację i w tym momencie taka osoba nie ma żadnego ruchu, nie ma żadnych możliwości. To nie jest tak, że przełożeni się nie zgodzą, ona i tak sobie tę eksklaustrację wywalczy, nie ma jak. Może ewentualnie pisać odwołanie do dykasterii, tak jak w ogóle odnośnie wszystkiego teoretycznie może. Ale wiecie, tak o to przy okazji też powiem, tak średnio na dokumenty z Watykanu, jak się wyśle odnośnie odejścia, to się czeka tak pi razy około 3 miesięcy, czasami krócej, czasami trochę dłużej, zależy w jakim okresie się je wysyła. Więc w tym momencie na przykład jeżeli przełożone się nie zgadzają na eksklaustrację, a ktoś chce się odwołać do Watykanu, no to też tutaj czas gra rolę. Można próbować zawsze. Ja zawsze mówię, że można próbować. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię odejścia całkowicie z zgromadzenia, no to jeżeli przełożone nie przyjmą takiej prośby, to trochę mogę odesłać do tego, o czym mówiliśmy na ostatnim live'ie, czyli do tego, że po prostu siostra może wyjść i więcej nie wracać i wszystkie procedury zostawić przełożonym. To jest też, myślę, że taki ważny element w momencie, kiedy na przykład spotkacie się z kimś, kto ma taki problem i albo się boi, że przełożone odmówią, albo przełożone rzeczywiście odmawiają przyjęcia tej prośby, czy w ogóle jakby, nie wiem, przesłania i dalej i mówią nie, ty nie możesz odejść, no to w tym momencie można się odwołać do tego, że siostra jest wolnym człowiekiem, w każdej chwili może sobie po prostu wyjść i nie wrócić. I wtedy procedury związane z usunięciem jej, z tym, żeby przestała być członkinią zgromadzenia, to wszystko leży po stronie zgromadzenia, ona się już nie musi o nic martwić.
I to jest to, co mnie zawsze zadziwia wciąż, że oficjalnie nazwa tego brzmi wydalenie z zakonu. Naprawdę. Wciąż są osoby wydalane z zakonu. To jest to. Druga część tego pytania jest też bardzo ciekawa, że no, ta osoba się powołuje na to, że na przykład zgromadzenie mówi, że ktoś nie może odejść, w sensie nie przyjmuje tej prośby o odejście, bo na przykład ponieśli koszt czyichś studiów. I tu trochę jakby zdygresuję od tematu odchodzenia z zakonu, ale myślę, że to też jest ważne i można to przy tej okazji poruszyć. Bo moje zdanie jest takie, i zaraz będę je argumentować, że zgromadzenie nie ponosi kosztów niczyich studiów. To znaczy w 99 przypadkach nie ponosi tych kosztów. Dlaczego? Dlatego, że najczęściej osoba, która studiuje, ona sobie na te studia zarabia. Czy dlatego, że studiuje dziennie i jakby normalnie jest w pracy, no nie wiem, na przykład siostry pracujące w przedszkolu studiują i normalnie pracują, normalnie na etacie. Czy na przykład studiuje, ale nie pracuje w zawodzie, na przykład w tym przedszkolu, ale pracuje w tym momencie w kuchni i też zarabia na swoje utrzymanie, więc również zarabia na studia. Już nie mówiąc o tym, że grono sióstr będzie miało stypendia na tych studiach. Więc no ja bardzo jestem za tym, żeby też o tym mówić, że to nie jest tak, że zgromadzenie ponosi koszta, że to zgromadzenie siostrę wykształciło. Nie. <laughs> Ta siostra sama sobie zarobiła na studia. Ja na swoje studia sama zarobiłam. Nie, jakby trochę mi czasu zajęło, żeby tak myśleć, ale tak jest. Nie wiem, na buty, kurtkę, jedzenie w zakonie ja zarobiłam. <laughs> Jakby pracowałam na etat. Jakby moja pensja, ja jej nie widziałam, ona szła na konto zgromadzenia, natomiast ja zarabiałam na swoje utrzymanie. I w normalnych warunkach, w sensie gdybym była poza zakonem, w ten sposób zarabiałabym na swoje utrzymanie. Jakby to się niczym nie różni. Także to nie jest tak, że zgromadzenie mi dało studia albo je opłaciło, bo ja na swoje studia zarobiłam i tak robi też większość sióstr, więc ja też słyszałam wiele razy ten argument, coś w stylu o, właśnie tutaj zgromadzenie ją wykształciło i teraz odeszła. Noż nie. Ona sama sobie to zapewniła No, więc to taka trochę dygresja, ale w tym kontekście. Co my tutaj mamy? Wcześniej tylko się tutaj wpadacie. Więc czytam tylko po ślubach. Siostra odchodząca i nie uzyskująca zgody zgromadzenia może wziąć ślub kościelny. Nie wiem, czy dobrze rozumiem to pytanie, ale odpowiem tak. Nie pamiętam, albo mówiłam to na poprzednim live'ie, tym takim bardziej oficjalnym, którego próbuję wpuścić na YouTube'a, albo na tym mniej oficjalnym, że chyba na tym oficjalnym na koniec, że jedyna konsekwencja niepodpisania indultu sekularyzacji, indultu zwalniającego ze ślubów wieczystych, jedyna konsekwencja tego, że siostra tego nie podpisze, jest taka, że nie może zawrzeć ślubu tak zwanego kościelnego, czyli sakramentalnego związku małżeńskiego. Dlatego, że w księgach parafialnych, jeżeli siostra składa śluby wieczyste, to do parafii chrztu jest wysłana informacja, że siostra złożyła śluby wieczyste. I ona w tym momencie nie może zawrzeć sakramentalnego związku małżeńskiego. W momencie, kiedy siostra podpisuje zwolnienie ze ślubów, zgromadzenie, zakon ma obowiązek wysłać do parafii chrztu taką informację i wtedy jest tam adnotacja, że ona już nie jest w zakonie i wtedy może zawrzeć sakramentalny związek małżeński. Więc jakby niepodpisanie dokumentów zwalniających ze ślubów niesie ze sobą taką jedyną konsekwencję. Tak, w sensie, że wszystkie osoby będą mierzyć się z konsekwencjami. To jeszcze tak nawiązując do tego, co ostatnio, niepodpisanie zwolnienia ze ślubów raczej nie ma innych konsekwencji, to są takie niuanse tam zusowe, że mogłaby mieć, ale to są naprawdę niuanse. W sensie, no, nie, nawet nie, że konsekwencje, tylko to są pewne rzeczy, które po prostu trzeba pozałatwiać. Natomiast tak czy siak, jeżeli siostra nie podpisze indultu, tego zwolnienia ze ślubów, jeżeli siostra tego nie podpisze, to zgromadzenie musi zatroszczyć się o to, żeby siostra była usunięta, czyli wydalona ze zgromadzenia. Jakby ono musi rozpocząć procedury wydalenia po prostu. To nie jest tak, że siostra nie podpisze i jest członkinią zgromadzenia i po prostu sobie żyje i ma w nosie to, że tego nie podpisała. Znaczy ma w nosie to, że tego nie podpisała, ale po stronie zgromadzenia jest wtedy cała procedura, która wydalenia z zakonu, która de facto dla tej osoby jest dokładnie tym samym. Tak, wiąże się jakby z tym samym. Ja jakby też towarzysząc różnym osobom, no to w takich wypadkach, jeżeli ktoś myśli na przykład o dziewictwie konsekrowanym, no to rzeczywiście to lepiej załatwić to tak, wiecie, w porządku.
No, czym? No to już są takie bardzo indywidualne sprawy, ale no ogólnie to takie, wiecie, jakby nie jest to niczym nie wiadomo jak strasznym. Ania pisze, ja nie rozumiem, dlaczego zgromadzenie musi rozpocząć procedurę wydalenia siostry, jeśli ona odeszła bez prośby o zwolnienie ze ślubów. Czemu to jakby nie leży w jej sumieniu, tylko w sumieniu zgromadzenia? Nie wiem, nie wiem, czy chyba nie rozumiem, Ania, o co ci chodzi. Spróbuję powiedzieć, a daj znać, czy to jest to. Jakby to jest czysta formalność, że jest się jakby zapisanym, że jest się członkinią danego zgromadzenia czy zakonu. I po prostu nią się przestaje być. W momencie, kiedy mówię, chcę odejść, to przestaję być członkinią tego zgromadzenia czy tego zakonu. Więc to jakby po prostu trzeba to uporządkować formalnie. To jest tyle. Nie? I jedno z uporządkowań formalnych to jest to, że podpisuję, że już nie jestem, a druga nie podpisuję, więc jest inna procedura, która de facto jest tym samym, bo ona jest usunięciem, tak? Albo ja podpisuję, że odchodzę, albo mnie usuwają. Po prostu chodzi o to, żeby przestać być w strukturach tego zgromadzenia. Tak formalnie. Bo jakby ja teraz nie mówię nawet o kwestiach duchowych, teologicznych czy jakichkolwiek innych. To jest trochę inny temat. Natomiast no, jakby chodzi o taką formalność zwykłą. To tak. Bo jeszcze tutaj sobie przeczytam. Bo czemu nie leży tej w sumie... No dobra. Czy jeśli zgromadzenie przeprowadzi procedurę wydalenia, to ona wtedy otrzymuje zwolnienie ze ślubów? Tak. No, jakby to jest to samo. To znaczy, jest wydalona z zakonu, więc jakby nie jest już zobowiązana ślubami zakonnymi. Tak proceduralnie, że tak powiem. To mi się jeszcze nasuwa, bo czasem mówi się o tym, że siostra w tym momencie staje się świecka, ale siostry zakonne ogólnie też są stanu świeckiego, bo w Kościele rzymskokatolickim mamy tylko dwa stany, duchownych i świeckich. Więc siostry nie są duchowne, nie są osobami duchownymi, więc one są świeckie. Nie? Osoby duchowne to są księża i diakoni, kapłani. No. Dobra, Ania pisze, że rozumie, dzięki, odpowiedziałaś mi, o co chodzi. To jakby to. <laughs> Chciałabym teraz poczytać Wasze pytania wcześniej zadawane i trochę krótko na nie odpowiedzieć. No, myślę, że w takich ogólnych tych live'ach te odpowiedzi już padły, ale tak chciałabym doprecyzować i też chciałabym z takim szacunkiem do osób, które napisały te pytania, żeby te odpowiedzi tak konkretnie padły, ale czytam, co tu jeszcze jest.
od Was na teraz. Czy po usunięciu bez podpisywania dokumentów jest wysłana informacja do parafii chrztu? Tak, tak. Bo kwestia jest tego, że ta osoba nie jest już siostrą zakonną, nie jest już osobą konsekrowaną, nie jest członkinią zgromadzenia. I taka adnotacja musi się znaleźć w księgach chrztu. Tak? Czyli jakby trzymając się tego, że ktoś nie podpisuje, a chce mieć tak zwany ślub kościelny, chce wejść w związek małżeński sakramentalny, ale ma, nie wiem, problemy albo w ogóle nie chce podpisać tych dokumentów, no to wystarczy, że po prostu sobie poczeka. Te procedury będą trwały chwilę dłużej, ale tak czy siak jakby z tych ślubów jest zwolniona i ta adnotacja w parafii chrztu się znajduje i można, jeżeli ktoś tak chce, no to można wtedy myśleć o sakramencie małżeństwa. To tak. Dobra. Tutaj patrzę. Było pytanie o dokumenty. Jakie dokumenty się otrzymuje przy właśnie odejściu? Jakie dokumenty się odbiera jakby? Ja to mówiłam, to tak krótko, że odbiera się te dokumenty, które są, które składa się wstępując do zgromadzenia. Najczęściej jest to akt chrztu, odpis aktu chrztu i jakieś świadectwo ukończenia szkoły, świadectwo bierzmowania. No i tu już jest różnie co do różnych zgromadzeń, co tam jeszcze trzeba przenieść. Opinię proboszcza, jakichś takich różnych rzeczy. Różnie do różnych zgromadzeń, no jakby to wszystko można odebrać. Znaczy w sensie trzeba, że to nie jest tak, że ja teraz muszę odebrać i muszę po to iść, ale zgromadzenie jakby powinno to zwrócić przy podpisywaniu dokumentów. Jest jeszcze pytanie o co ugrały ostatecznie siostry swoim zachowaniem. To jest pytanie nawiązujące do sytuacji z soboty, czyli do tej sytuacji, kiedy ja trochę tak na żywo, na bieżąco Wam relacjonowałam to, jak towarzyszyłam jednej z kobiet w podpisywaniu dokumentów i jak to było trudne i nieprzyjemne ze strony sióstr, które tam, u których ona była i u których te dokumenty miała podpisywać. Co one ugrały? No ja nie wiem. Trochę tak myślę, że pewnie tam jakoś to skomentowały albo modliły się za nią nawet czy coś. Z czym zostały naprawdę nie wiem i trudno mi się domyślać. Natomiast wiem, że ona zaraz po wyjściu była wolna, szczęśliwa, że na przystanku autobusowym mnie uściskała z tego szczęścia. Jakby widziałam tą radość, mimo takiego zmęczenia też emocjonalnego, które było w niej widać. I to jest w ogóle super. Wolny człowiek, zawsze wolny człowiek jest, to jest po prostu radość dla mnie, że ktoś odzyskuje wolność, staje się wolnym człowiekiem.
Tu są jeszcze pytania o procedurę właśnie, na które odpowiadałam wczoraj i przedwczoraj. Pytanie jest też, czy nie wystarczy tego dokumentu odesłać pocztą po prostu, tego dokumentu o zwolnieniu ze ślubów. Przecież to nie jest rozwód z podziałem majątku, no dokładnie tak. I to też trochę o tym wczoraj nawiązywałam, że rozmawiając z moim znajomym z zgromadzenia męskiego, no on właśnie o tym mówił, że u nich to jest na porządku dziennym, że po prostu wysyła się to listem poleconym do zainteresowanej osoby i nie ma żadnych, dosłownie jakby jego też cytat, ale ja się z tym zgadzam, nie ma żadnych cyrków z podpisywaniem dokumentów, tym bardziej, że bardzo często u sióstr to jest rzeczywiście jakoś tak, taka ciężka sytuacja, tak emocjonalnie ciężka. Dobra, to zanim jeszcze wracam do pytań, to tutaj witam serdecznie. <laughs> Witam, witam Joanno, tak się domyślam po Twoim niku. Czy osobom, która Pani pomaga, czyli pomoc siostrom, które odchodzą, czy jednak postanawiają zostać pomimo kryzysu, czy Pani ma takie przypadki sióstr? Dobra, to za chwilę do tego pytania, bo skończmy ten, bo to jest trochę inny temat, więc jakby skończę to i wrócę. Wrócę, wrócę. Jak nie wrócę, to proszę mi przypomnieć, że miałam wrócić. Tu było jeszcze pytanie, czemu tak na siłę siostry chcą zatrzymać te osoby? Bo każdy ma wolną wolę i drzwi są otwarte. O tym też trochę wczoraj mówiłyśmy już na tym nieoficjalnym bardziej live'ie, że ja tak myślę, że to nie jest kwestia tylko próby zatrzymania, to jest bardziej kwestia takiego poczucia, takiego myślenia o tym, że to jest takie, wiecie, bardzo, bardzo zobowiązujące, że się te śluby wieczyste złożyło i teraz ojejku, jejku, nie wiem, będzie koniec świata. Jak się podpisze to odejście, albo się, no, nie podpisze i się odejdzie. Natomiast właśnie moje doświadczenie jest takie też jakby takie też osobiste moich znajomych, sióstr, ale też przy towarzyszeniu już w centrum, że to nie jest tak, że siostry właśnie chcą zatrzymać taką osobę, wręcz ja mam wrażenie, że przeciwnie. Że jednak to jest, że większość przypadków jest takich, że to ty jakby decydujesz się na odejście i to jest słabe w ogóle z twojej strony, że ty podejmujesz taką decyzję i nikt cię, przepraszam was, ale tutaj jest światło, a zdjęcie, światło, i nikt jakoś no nie będzie z tobą płakał, bo to ty źle robisz. Nie? To jest bardziej takie moje doświadczenie. Natomiast to jakby co się dzieje przy procedurach, to z moich obserwacji to nie jest kwestia tego, że ktoś chce zatrzymać daną osobę, tylko to jest kwestia utrudniania.
Tak po prostu, żeby komuś po prostu utrudnić. Żeby pokazać, że to nie jest takie łatwe. Do końca nie wiem, ale no to nie jest jakoś tak, wiecie, spójnie i logicznie, że ja bym umiała to spójnie i logicznie wytłumaczyć. I co tu jeszcze było? A, i tutaj było pytanie, które też było takim pierwszym pytaniem live'owym. Więc to tak. To zostawiam i myślę, że ten temat odchodzenia jest już lekko zakończony. Więc wielkie dzięki za to towarzyszenie w tym temacie. Ja myślę, że zaraz sobie pociągniemy tego live'a, <laughs> ale ja zrobię tutaj taką kropkę, bo pewnie na YouTube wrzucę jakby do tego momentu, już tych dalszych rozważań to zostawię. Na YouTube wrzucę taką krótszą wersję, jak się uda, bo ten wczorajszy jest taki nie do udania. Bardzo wciąż coś mi wychodzi, nie mogę go wrzucić. Ale to by było, jakby zamykamy ten temat, jak odejść z zakonu, zgromadzenia zakonnego, pytania i podpowiedzi. <laughs> Czyli zamykam temat podpowiadania, jak się odchodzi. Tak pół żartem, pół serio. Natomiast jakby jeżeli się będą pojawiać jakieś pytania, to można pisać. Jak one będą takie prostsze, to będę odpisywać. Jak nie, to będę wiedziała, że jest też przestrzeń do pogadania o tym. A jak już są takie szczegółowe jakieś rzeczy i trudniej tak ogólnie o nich opowiedzieć, no to wtedy można pisać do nas na maila i też będziemy to rozpracowywać. Również możecie pisać, jeżeli macie kogoś znajomego i komuś znajomemu chcecie towarzyszyć albo pomóc, albo cokolwiek, to też można <clears throat> napisać i będziemy sprawdzać, co i w ogóle jest możliwe do zrobienia. Jeszcze jest pytanie, na koniec przeczytam, czy ono jest odnośnie ślubów. Teraz zrodziło mi się pytanie, bo mówimy o odejściach sióstr po ślubach czasowych lub wieczystych. Mam świadomość, że siostry mogą zostać usunięte ze zgromadzenia po ślubach czasowych. A czy są usuwane z zgromadzenia po ślubach wieczystych? A, ciekawe pytanie. Ciekawe pytanie, bo ja nie mam na ten moment prostej odpowiedzi na nie i jak ją uzyskam, to wtedy też będę o niej mówić. Więc ja tutaj robię kropkę taką YouTube'ową. Dobra, tyle wrzucę na YouTube'a, a resztę sobie zostawimy na Instagramie.